Kolejna zapowiedź filmu Avengers Koniec gry rozbudziła falę komentarzy nie mniejszą niż poprzednia. Ale co właściwie zawiera i czego możemy się spodziewać po czwartym już filmie Marvela w reżyserii braci Russo? Zwiastun ponownie zaczyna się od sceny z dryfującym w przestrzeni kosmicznej Tonym Starkiem, który wspomina czasy, kiedy to po raz pierwszy przywdział pancerz Ironmana. Znów zwraca się do pani Potts, z którą zamierzał stworzyć rodzinę i dla której znacznie się zmienił przez wszystkie te lata. Nie brakuje tu też ujęcia z tęskniącą Pepper Potts i oprawionym starym reaktorem z podpisem Dowód, że Tony Stark ma serce. Z powodu tej krótkiej mowy narasta pytanie, co czeka Starka i czy, jak to wspomniał, tym razem wydostanie się z opresji? Bądźmy szczerzy, pewnie tak, ale cały czas towarzyszy nam napięcie i wielki znak zapytania. W jaki sposób?
It's always you.
Następnie otrzymujemy kolejną retrospekcję, której bohaterem jest tym razem Kapitan Ameryka. Steve Rogers wspomina rekrutację do wojska Stanów Zjednoczonych podczas drugiej wojny światowej i przebudzenie kilkadziesiąt lat później.
That wasn't so bad.
Kolejne sekundy poświęcono Clintowi Bartonowi. Reminiscencje, w których wraz z córką trenuje strzelanie z łuku w sielskiej, parkowej atmosferze, kolidują z jego obecnym, ponurym obliczem Ronina. Może to być wytłumaczeniem genezy Ronina. Na drogę krucjaty samotnego mściciela popchnąć go mogła strata najbliższych. Ratować resztę jego strzaskanej duszy zdaje się stara przyjaciółka z pracy, mowa tu oczywiście o Black Widow. A swoją drogą tajemnicą nadal pozostaje, dlaczego w niektórych ujęciach ma włosy blond, a w innych naturalnie rude.
In this room to try.
Nie zabrakło też Scotta Langa, a więc Ant-Mana. Nie wiemy, jak wydostał się z wymiaru kwantowego. Były nawet teorie, że wcielił się w niego jakiś Skrull, ale po premierze Kapitan Marvel najwidoczniej ta teoria umarła śmiercią naturalną. Tak czy inaczej, Scott zdaje się nie za bardzo ogarniać, co takiego się wydarzyło, gdy ogląda najprawdopodobniej słup z ogłoszeniami o zaginionych. Chwilę później widzimy też Thora, zarówno z przeszłości, razem z ojcem Odynem, jak i obecnie. Wspomniane są też sceny odejścia części superbohaterów w finale Avengers Wojna bez granic podczas decymacji. Co ciekawe, widzimy Odyna we wspomnieniach, jednak nie ma tam Lokiego. To sugeruje, że może jeszcze jest nadzieja dla wszystkich fanek czarnowłosego Toma Hiddlestona w roli boga iluzji i kłamstw.
Surprise! This will be such fun.
Widzimy także Rocketa i War Machine, a wcześniej Nebulę, która najprawdopodobniej przewaluowała swój system wartości i wspólny cel, którym jest zapewne zemsta na nie najlepszym ojcu we wszechświecie, pozwala jej sprzymierzyć się z członkami Avengers. Co zrobi Thanosowi, jak go złapie? Tego oczywiście nie wiemy, ale nie będzie to raczej laurka na Dzień Ojca.
Warto zauważyć, że większość wspomnień ukazana jest w skali szarości i czerwieni, co daje im jeszcze bardziej pesymistycznego charakteru. Sin City to nie będzie, gdyż kategoria wiekowa na to nie zezwala, ale chyba nikt nie może się doczekać, kiedy Avengers dopadną Thanosa. Na ekranie widzimy także przez chwilę Bruce'a Bannera, ale nie widać Hulka. To prowokuje pytanie, czy Hulk w końcu przestał strzelać focha i stawi czoła przeciwnikowi z otwartą przyłbicą, a może Banner znów będzie musiał wskoczyć w Hulkbustera? Tego jeszcze nie wiemy.
But Hulk like raging fire, Thor like smoldering fire.
Wiemy jednak, że strata towarzyszy broni silnie nadszarpnęła także morale drużyny, lecz jednocześnie zmobilizowała ich do dalszej walki z Thanosem. Każdy ma kogo pomścić i tak między innymi Ronin chce pomścić najprawdopodobniej swoją rodzinę, Kapitan chce pomścić Bucky'ego. Mogą się tu także przewijać inne motywy. Scott chciałby najprawdopodobniej odzyskać teściów. Pamiętajmy, że teściowa go polubiła, a takiej mamusi to ze świecą szukać. Rocket tęskni za całą swoją rodziną, a zwłaszcza za Grootem, którego utracił już po raz drugi.
I am Groot.
No! No, that's the button that will kill everyone! Try again.
I am Groot.
Mm-hmm.
I am Groot.
Uh-huh.
I am Groot.
No!
Późniejsze sceny to dynamiczne ujęcia walk bohaterów w różnych lokacjach, niektórych wyglądających na pozaziemskie, jak w przypadku Nebuli. Avengers prezentują się też w nowych czerwono-białych kombinezonach. Jest wśród nich także Tony Stark, co jest chyba największym spoilerem tej zapowiedzi. Jakie jest przeznaczenie kostiumów? Fani spekulują o podróży w kosmos bądź do wymiaru kwantowego. Nie mogło się obyć bez widowiskowego przedstawienia logotypu filmu. Finał to nieco rozluźniająca atmosferę scena z udziałem Thora i Kapitan Marvel, w której gromowładny heros na swój sposób sprawdza nową członkinię zespołu, która, jak wspomina, mu się podoba.
I like this one.
Co na to Walkiria i gdzie się podziewa? Tego nie wiemy. Zwiastun nie zdradza wiele z fabuły, co w tym przypadku jest ogromnym plusem. Napięta sytuacja Ironmana, który dał niejako początek M C U, czy poczucie bezsilności u takich osób jak Steve Rogers czy Thor sprawiają, że nie musimy obawiać się przewidywalności. Niepokój budzi tutaj brak Thanosa, którego położenie i obecna sytuacja są wielką niewiadomą. Ale czy w tym nie tkwi urok oczekiwania na Avengers koniec gry? Wspomniana niewiadoma i brak oczywistych odpowiedzi. W końcu czy ktoś, nawet znając komiks Rękawica Nieskończoności, spodziewał się anihilacji części składu Mścicieli w poprzedniej części? Pewna niemal wydaje się teoria na temat rodziny Clint'a Bartona, jak i powrót Rogersa do roli Kapitana Ameryki, który, o czym wiemy z plakatu, znów będzie dzierżył swoją tarczę. Znamy też skład Avengers, który stanie naprzeciwko szalonego Tytana. Premiera już w kwietniu, widzimy się w kinie.
Ale zanim to się stanie, możecie dać nam łapkę w górę, zasubskrybować, wyrazić swoje zdanie i podzielić się waszymi teoriami na temat nadchodzącego filmu. Jesteśmy także na Facebooku i na Instagramie. Nie zapomnijcie oczywiście o samym naszym portalu moviesroom kropka p l. Następny materiał już niebawem. Stay tuned! Do usłyszenia. Czytał dla Was Maciek Rugała.